Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis, telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Trzy razy Z. Zgrabić, zebrać i zutylizować. Zasada ta przyświecała uczniom czterech szkół z terenu powiatu kraśnickiego, które na przełomie października i listopada bieżącego roku wzięły udział w powiatowej akcji grabienia i utylizacji liści kasztanowca pod hasłem Ratujmy kasztanowce. Podsumowanie działań akcji odbyło się piętnastego grudnia w Osiedlowym Domu Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Pomoc w Kraśniku.
W tym roku już po raz drugi uczniowie czterech placówek oświatowo-wychowawczych z terenu powiatu kraśnickiego zadbali o kasztanowce. W działania pod hasłem Ratujmy kasztanowce włączyły się Zespół Szkół w Wólce Gościeradowskiej, Zespół Szkół numer jeden w Zakrzówku, Zespół Szkół numer cztery w Kraśniku oraz Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Olbięcinie. W sumie w akcji wzięło około dwustu uczniów wraz z opiekunami. Opieką objęto sześćdziesiąt siedem drzew kasztanowca, w czego efekcie zebrano sześćset trzynaście worków z liśćmi. Działania te były niezwykle ważne dla poprawienia kondycji kasztanowców z terenu naszego powiatu. Kasztanowce wymagają pomocy, ponieważ od kilku lat atakuje je niepozorny motylek szrotówek, kasztanowcowiaczek. Jedną z najprostszych i najtańszych metod zwalczania owada jest jesienne grabienie i utylizowanie liści kasztanowca. Skuteczna walka ze szrotówkiem uzależniona jest jednak od skali działania. Powinna mieć ona masowy charakter, aby motyl nie przemieszczał się z jednego obszaru na drugi. Równie ważne jak grabienie, zbieranie i utylizacja liści kasztanowca jest popularyzacja wiedzy na temat ochrony kasztanowców, a także krzewienie idei szacunku oraz odpowiedzialności za drzewa. Z tego to powodu akcji pod hasłem Ratujmy kasztanowce towarzyszyły liczne pogadanki, prezentacje multimedialne, wycieczki oraz zajęcia plastyczne.
Jest to wspaniała okazja do tego, aby mówić o ekologii, o tym, jak ważna jest ochrona środowiska, jak ważne jest środowisko naturalne dla życia każdego z nas.
Akcja nie byłaby możliwa, gdyby nie wsparcie Starostwa Powiatowego w Kraśniku, które zadbało o sprzęt, a także o utylizację liści. Władze powiatowe nagrodziły wszystkie placówki, które włączyły się w akcję. Pierwsze miejsce przypadło zespołowi szkół numer jeden w Zakrzówku. Pozostali otrzymali wyróżnienia.
Wszystkie uczestniczące szkoły otrzymają nagrody, nagrody bardzo ciekawe. Myślę, że to również dowód z naszej strony, ze strony Starostwa Powiatowego, jak doceniamy te działania przez nich podjęte.
Jednak nie o nagrody tutaj chodziło. Najważniejsza jest wysoka świadomość ekologiczna młodzieży biorącej udział w działaniach pod hasłem Ratujmy kasztanowce.
Cyklicznie organizujemy różnego rodzaju akcje, które mają na celu właśnie ekologię, promowanie, promowanie ekologii wśród dzieci, młodzieży z terenu powiatu kraśnickiego, wśród dorosłych. Ta akcja jest tylko jedną z nich. Tutaj już do zakończenia roku kalendarzowego pozostało niewiele czasu, więc w tym roku już nie uda nam się podjąć kolejnych działań, ale przyszły rok to kolejne działania, kolejne projekty właśnie proekologiczne.
Miejmy nadzieję, że do kolejnych edycji akcji przyłączą się pozostałe placówki powiatu kraśnickiego.